Witam, w tym odcinku pokażę Wam moją zautomatyzowaną fabrykę kaktusów. Oto ona. Tutaj jest cały system, który spowalnia dopływ energii do pistonów. Działa on na zasadzie takiej, że no po prostu biegnie sobie, sobie strumień energii i po jakimś czasie, gdy on dotrze yy, z tej strony tutaj, aktywuje wszystkie pistony, które uderzają w kaktusy, a one następnie spadają do wody i trafiają tutaj. Tutaj. No i są skrzynie oczywiście. No i to by było na tyle. W następnym odcinku pokażę Wam, jak taką farmę zbudować.